Witam widzowie, rynek Łomża. Dzisiaj skromnie, dosyć mały, bo deszczowo. Prawdopodobnie deszcz trochę przegonił. Zapraszam do filmiku. Miłego oglądania.
Idełka, bo to moje mi się w samochodzie porozrywało.
Tak? <laughs> Dokładnie. Te kurki ile? Po ile? Sztukę?
Te białoczubi z czubami po 50.
Po 50. Tam też 40, dobra. Trzeba się trochę rozgrzać, potem można zdjąć. <laughs> Żębo popuszki po ile?
Po stówce.
Po stówce. Dzięki. Pawiki po ile masz?
To zależy, czy wszystkie, czy parę, czy... To do gadania, nie?
No, do gadania. A jasne, taka cena ogólna?
To też tak samo. Jak za wszystkie, to będzie tanio, jak po sztuce, to będzie inaczej.
No.
No to mów, no co chcesz dać. No ja, <laughs> no konkretnie, no to czekam, aż coś powiesz, to będziemy wiedzieć, nie?
Dobra.
Takie po tych wilkach, tam taki Janek taki, ja z niego jajka biorę.
No to słucham. No to słucham, co chcesz.
Ta brydzia w tym.
Są te białe pocztowe po ile?
Jak wszystkie dwie dychy za sztukę.
A, wszystkie po dwie dychy za sztukę, dobra, jak wszystkie. A tutaj deresze?
2,5 stówki parka.
2,5 stówki park. Te Budapeszty pytałem, 3 stówki.
Tak jest.
A tutaj jest cepel?
Cepelek.
Tak.
Samczyk.
Samczyk. Dzięki.
Przyleciała do mnie taka siwka. To ile latało ze 2 tygodnie. Teraz na Radzymin. 16 lat.
To dwa tygodnie latała. A te nie, a jeden 5 lat lata przecież.
Ale nie ma słychać. To trzeba byłoby rozmienić.
Witam, witam. <laughs> Lentaczkę pan kupił?
No wykupiłem samica, ale tak są.
No, samica to samica, nie? I gdzie? Tutaj gdzieś siedziała? Nie widziałem. Ukryta była.
Nie, no to tu.
A. To nie zauważyłem, bo samicę bym wziął też. <laughs>
Tak, cały zespół. Nawet tego. Dobrze.
10 zł. Co tam w Wysokiem było?
No sporo, nie?
A nie byłem, no nie wiem.
Sporo, sporo było osób.
Te?
Większe niż tutaj.
Więcej? Tutaj to całkiem załamanie, kurwa.
No to deszcz może przestraszył, nie?
Deszcz chyba raczej, no bo...
Ale to mówię, że wcześniej bardzo padało, nie?
No u nas tutaj Grzesiek mówił, że w pół do piątej tak u nas padało.
No. No to nie, no to...
Ale to tam niewiele, no nie widać było na drodze, żeby...
No to nie powinno przestraszyć raczej.
Ale tu, że większy pad.
Te?
No bo tu i większe kałuże są.
Te pawiki, jaka to cena za nie?
A ile to dasz?
No nie wiem, dopytam.
<laughs> Stówkę?
<laughs> Stówka, a garbonosy?
Ze 150?
150.
No byś coś kupił ze dwa chociaż.
Kupiłem boczatę przed chwilą siwe.
Tak? A tam miał.
No, no.
Gdzie?
Takie maziutkie, ale no tak, dobra cena.
15 za dwie dam.
Są jasne, po ile?
Po 150.
150. To szariczka, samiczka pewnie?
Samczyk.
Samczyk, o.
Tak.
Niby się hoduje, ale... <laughs>
No, samiec, samiec.
Dzięki. Co ile taka parka?
150.
150, dobra.
Bo człowiek się nie spodziewa, że coś przyjdzie. Mówi, chuj, 160 zostało, ale wczoraj już pognał po piątej i myślałem, że będzie czwarta, trzecia. No. Już ten mazowiec. No.
Ile ceni za to?
Stówę za łeb.
100 za. To też twoje?
Nie, to kolega.
Ten wydymek czerwony to co to jest? Samiczka? Ile taka samiczka? 120. A te czarne po ile? 8 dyszek. Witam, witam.
Biały, holenderski biały, no. To o tym mówicie, nie? Takie białe, czerwone oczy, ale uszy długie.
Tak.
No, no. To biały holenderski.
To oni szybko rosną, tylko to takie wygląda.
Holenderskie nie ma.
Godzina 5 rano.
O,
A gdzie gołąbki latają?
W wolierze to akurat.
Aha.
Ile taka parka?
200.
Dużego polotu nie ma.
A pan nie gdzieś tam z okolic Białegostoku? No z panem białem na wiosnę taki czarny.
To kolegi.
Są?
To kolegi.
Bardzo możliwe, no ale na razie młode jeszcze są po lotach. Jeszcze jakoś się trzymają.
To jest ta rasa taka inna, nie?
Fabryk.
Widziałem gościa na YouTube takie hoduje też.
Fabryk.
No fabry, no dokładnie. A pawiki na białych ogonach?
To młody z tego roku.
Tego, ile taka parka?
8 dych.
8 dyszek. Dzięki.
Tak, to tam
Podniesie się, a tak.
Nie?
Do góry będziesz chodził.
Ale do czego ma się tak, do czego? Do kota?
To jest bałogon.
Postaw młodą kobietę, zobaczy.
Tak.
Dresze po ile? Po 3 dyszki.
Ale tu...
Witam, witam. Widzę, artyleria się uchowała.
No, to się uchowała, to tylko parę sztuk.
<laughs> Do tych nie trzeba mamek, nie? <laughs>
Parę sztuk.
A królik ile?
Stówkę.
100.
No mamy jednego dopiero.
O. Dzięki.
Na ziemi, uderwać się nie mógł, kurde, że go na ziemi opierdzielił.
Jeszcze jeden jest.
Mam. Kupiłem wczoraj. W Mazowiecku idealny. Może i na handel. Może i na handel, tylko tani nie będzie, bo wszystko ma co potrzeba. No 7 dych trzeba wziąć.
Nie, to sami.
Ale byś zobaczył, to byś wiedział, o czym mówię. Czym ile taka kurka? To kogut, a. No, dobra. To ile taki kogut? 80, dobra.
Za ile wziąłeś ją?
Te?
Te siwe wziąłeś?
Za stówę.
A ma drugie wyniósł samca do tej samicy.
Te? Te?
Też ładny, kurwa, ja dumam, czy nie wziąć.
No to jak ładny.
Ta samica bajki, bajki, co?
No ja w drugą wziąłem.
No, ale tam jest i teraz z worka wyniósł drugiego siwego.
Możliwe. Możliwe. To...
To Sławek, ktoś ja go znam.
No one wąskie są, ale no to trzeba kombinować, bo tych ras nie ma, nie?
No nie ma jeszcze siwych.
Tak, dokładnie. Cena nie jest powalająca, więc...
No tak, ale chcę tutaj samo.
Ale to tylko sami, a czerwonego, a pod spodem go przydepczą.
Zresztą ten boczaty to co tutaj? Samczyk, samiczka? A co nie było?
Nie, nie. Kurwa, to Irek mój, że u niego siedzą, ja my Irek nie moje. Moje na lewych nogach obrączki mają. Jak kurwa kury jest, to jest mój.
To by było na tyle, widzowie. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę, suba.
Tych koków, że ci człowieku.
Czym idę takie garbonosy?
Tak.
Za parę?
Suwa za sztukę.
Stówę za sztukę, aha, dobra.
Za parę 150.
Parę 150. Ten popielaty to z jakąś parą jest, czy?
Popielaty 100 czerwono.
A popielaty to czerwono.
No bo to on jest z tamtego roku, ona 23. A te młode są.
A, dobra. To młode, dobra. Dzięki. Tak. O, króliki ozdobne. Ile taki za sztukę? 50. Może jakiś numer chce pan podać, bo to dla dziecka fajne. Numer A. Dobra, po 5 dyszek. Dzięki. <laughs>
A to rozrobić, to nie patrzeć, to tylko to jest najgorzej dać tabletę i tu nie piją już. I 6 dni. To trzeba.
Jakie te mulemasy za parkę? Ile to taka?
Po 40 za sztukę.
Po 40 za sztukę. A te szaryki? Po ile to za łeb? Po ile za głowę te szaryki?
Też po 40.
Też po 40. Dzięki.
Nie ma co.
Który to ten samczyk?
Co ty za 4 zł chciałeś kupić?
Nie wiem.
Co ty chciałeś za 4 zł kupić?
Zobacz, on doniósł go.
Mówisz, żebyś zapłacił 10 czy tam 15.
To nie, to samica.
No żartowali. No i tak wiadomo, szło handlować.
To samczyk ten?
Ten o ten samczyk.
A piórka pan.
Ten samczyk Sławek, tak?
Tak.
Tak. Piórka rozłoży pan.
Oryginał, kurwa, panowie tam.
A.
O, o.
Aby kasa się w kieszeni zgadzała. Tak jest.
No to tutaj to nie ma
Nie?
Ja to co, boczatek to co to?
co wybrzedzać.
Co ty myślałeś, że to będzie kurwa co?
Nie.
Po dobrych będą szły.
A ja.
Chujowe.
Tak, tak, tak.
Po dobrych wyjdzie chujowy, a po chujowych wyjdzie.
Te, 100%. 100%. Ja mam kurwa idealne parę czarnych.
Samczyk, ten samczyk nie brzydki jest, nie?
No. Ja mam parę idealnych czarnych, kurwa, wychodzi taki badziew, że o Jezu.
No właśnie. Ja bym tu mam ci wziąć, ale tu jesteś i tak do...
No to tak. To by było na tyle, widzowie. Jeżeli się podobało, zostaw łapkę, suba. Do zobaczenia w następnym tygodniu w Mazowiecku.